W poprzednim podcaście opowiedziałem Wam o katastrofach jachtów Kismet, Otago i Zew Morza, które złotymi zgłoskami zapisały się w annałach polskiego żeglarstwa. Jeśli ktoś nie słuchał pierwszej części, to link do niej znajdzie w opisie. Dziś będzie o trzech innych jachtach: Spanielu, Eurosie i Darze Przemyśla. Spaniel był mahoniowym jachtem przystosowanym specjalnie do regat morskich. Powstał w 1975 roku w szczecińskiej stoczni jachtowej imienia Leonida Teligi. Miał 11,5 metra długości, 3 metry 70 cm szerokości i ożaglowany był jako slup. Na maszcie mógł nosić 66 metrów kwadratowych żagli. W trakcie jego projektowania wzorowano się na konstrukcji innego polskiego jachtu, a mianowicie Taurus. Zmieniono jednak zanurzenie, szerokość kadłuba i powierzchnię żaglowania, aby jak najbardziej dopasować jacht do wymagań klasy Jester przed startem w Ostar, zawodach żeglarzy samotników ścigających się na Atlantyku na trasie Plymouth, Rhode Island, liczącej około 3000 mil morskich, czyli 5,5 tysiąca kilometrów. Pierwszymi Polakami, którzy w 1972 roku wystartowali w tych regatach, byli Krzysztof Baranowski na Polonezie, Zbigniew Puchalski na Mirandzie i Teresa Remiszewska na Komodorze. Jacht Spaniel z Kazimierzem Kubą Jaworskim przygotowywany był do regat w roku 1976 obok Zbigniewa Puchalskiego i jego Mirandy. Na 73 sklasyfikowane na mecie jednostki Kuba Jaworski zajął doskonałe czwarte miejsce w punktacji ogólnej i drugie miejsce w klasie Jester. 3 lata później Spaniel pod kapitanem Jerzym Rakowiczem uczestniczył w regatach ASAP. Skrót ten oznacza Azores and Back, czyli Azory i z powrotem, na trasie Falmouth, Wyspy Azorskie, Falmouth, zajmując w nich na 7 jednostek w swojej klasie pierwsze miejsce. W 1980 roku jacht po raz drugi wystartował w regatach Ostar, zajmując tym razem 15. miejsce na 36 w swojej klasie.
W 1981 roku jacht zmienił właściciela i przeszedł w prywatne ręce, stając się jachtem turystycznym. Nowy właściciel od 4 lat miał patent jachtowego kapitana żeglugi bałtyckiej i od Polskiego Związku Żeglarskiego otrzymał prawo do samotnej żeglugi. 20 września 1982 roku z dwiema osobami na pokładzie, kapitanem i kobietą, która nie posiadała stopnia żeglarskiego, jacht wyszedł ze Świnoujścia z zamiarem dopłynięcia do portów francuskich na Morzu Śródziemnym. Zaplanowana trasa prowadziła przez Bałtyk do Lubeki, a następnie kanałami Renu i Rodanu do Marsylii. W Lubece okazało się, że kanał jest zamknięty. Kapitan zdecydował więc popłynąć przez kanał Kiloński do ujścia Łaby, następnie przez Morze Północne do Bremerhaven i kontynuować podróż kanałami śródlądowymi na południe Francji. O ile na ostatniej śluzie kanału Kilońskiego pogoda była sprzyjająca, o tyle na wysokości Cuxhaven pogorszyła się widoczność i wzrosła siła wiatru. Kapitan nie zdecydował się na wejście do Bremerhaven przy dopychającym wietrze i popłynął na zachód w stronę Wysp Fryzyjskich. Około godziny 17 kapitan zauważył wysoką falę nadchodzącą z lewej burty mniej więcej 45 stopni od rufy i ustawił jacht tak, aby fala weszła pod rufę. Jednostka z dużą prędkością ześlizgnęła się z grzbietu fali, wbiła dziobem pod wodę i przewróciła na prawą burtę, by po chwili pływać dnem do góry. Po kilku minutach jacht wrócił do normalnej pozycji. Miał jednak złamany w dwóch miejscach maszt, wyrwane były drzwi do zejściówki, a wewnątrz poziom wody sięgał do wysokości koi. Jacht wciąż był zalewany przez fale. Załoga wystrzeliła czerwone rakiety i po mniej więcej półtorej godzinie w pobliżu pojawił się statek ratowniczy, który jednak nie był w stanie podpłynąć bliżej z uwagi na pływający wokół jachtu takielunek. Rzucił jednak kotwicę, zamierzając podjąć akcję ratowania jachtu następnego dnia. Załoga została zdjęta z pokładu przez śmigłowiec i przetransportowana na pobliską wyspę. Po 40 minutach od opuszczenia Spaniela jacht zatonął. Późniejsze poszukiwania wraku nie przyniosły rezultatu.
Euros swą nazwę otrzymał od greckiego boga wiatru. Był to jacht klasy J80 noszący na grocie numer 8 PZ9, zaś od 1976 roku PZ9. Niewtajemniczonym wyjaśniam, że owo 8 pisane rzymskimi cyframi oznaczało powierzchnię żagli, zaś PZ było oznaczeniem Polski. Dziś skrót ten został zamieniony na POL. Wróćmy jednak do Eurosa. Był to dwumasztowy ketch, choć Wikipedia twierdzi, że był to jol, na którym bezan znajduje się za urządzeniem sterowym i większa część żagla wystaje nad wodę. Jak dla mnie fakt, że Wikipedia przekłamuje, jest żadną nowością. Euros był pierwszym serii osiemdziesiątek. Zbudowano go w Bydgoszczy w zakładach naprawy taboru kolejowego. Stalowy kadłub miał 13,5 metra długości, 3,5 metra szerokości i w zależności od konfiguracji na masztach można było postawić od 78 do 190 metrów kwadratowych żagli. Jacht wsławił się kilkoma rejsami. W 1968 roku siedmioosobowa załoga pod dowództwem kapitana Wojciecha Orszuloka, tego samego, który dowodził rejsem Kismeta, płynąc tylko na żaglach, opłynęła Islandię. Było to pierwsze w świecie opłynięcie Islandii przez jacht. Rejs był niezwykle trudny, ponieważ wyspę otaczają mgliste i sztormowe wody, a od północy brzegi wyspy niemal przylegają do wiecznych pól lodowych i tylko przez kilka tygodni w roku wody te są wolne od lodu. Najniebezpieczniejszy jest przylądek Langanes, leżący na północno-wschodnim brzegu wyspy, który nie tylko jest mglisty i wietrzny, ale wokół niego mają miejsce anomalie magnetyczne. Jako wyraz uznania dla polskich żeglarzy na Islandii wręczono im srebrne odznaki Islandzkiego Związku Marynarzy, przyznawane dopiero po 25 latach pływania na północnych wodach. W 1970 roku Euros pokonał na żaglach cieśninę Pentland Firth, leżącą między Szkocją a Orkadami. Cieśninę niezwykle niebezpieczną, charakteryzującą się silnymi prądami pływowymi, które wraz z gwałtownymi wiatrami powodują ekstremalnie trudne warunki do żeglugi. Legendarne wręcz wiry tworzące się na skutek mieszania się wód Atlantyku i Morza Północnego są niebezpieczne nawet dla dużych jednostek, a co dopiero dla małego jachtu. W cieśninie zginęło wiele statków. O katastrofie jednego z nich, cementowcu Cemfjord z polską załogą na pokładzie, opowiadałem już w jednym z podcastów. Link do niego znajdziecie w opisie.
W 1973 roku Euros, jako drugi polski jacht, 4 dni po polonezie z Krzysztofem Baranowskim na pokładzie, opłynął przylądek Horn w niezwykle trudnych warunkach. Oceaniczny rejs musiałby trwać rok, co nie wchodziło w grę, załadowano więc Eurosa na pokład drobnicowca Czacki, którym dopłynęli do Valparaiso w Chile. Rejsem dowodził kapitan Aleksander Kaszowski, a pierwszym oficerem był Henryk Jaskuła. Poniżej 50. równoleżnika jacht napotkał na potężny sztorm, który szalał przez 2 tygodnie. Wysokość fal dochodziła do 25 metrów, a na wiatromierzu przy prędkości 180 km na godzinę skończyła się skala. Żeglarze okazali się jednak twardsi od Hornu i dopłynęli do Buenos Aires. Kapitan Kaszowski samolotem musiał wrócić do Polski, a jacht do Gdańska w trwającym 90 dni rejsie non-stop doprowadził Henryk Jaskuła, o którym będzie mowa także w ostatniej części podcastu. 12 sierpnia 1984 roku w południe Euros na silniku wyszedł z Górek Zachodnich w rejs do portów duńskich. Wiał północno-wschodni wiatr o sile 4 do 5 stopni Beauforta. Widoczność była dobra. Przed Eurosem w morze wychodziła motorówka, która holowała inny jacht. Około 50 metrów od główki falochronu jacht kilkukrotnie przytarł o dno. Gdy kilkanaście metrów dalej sternik Eurosa powtórzył manewr motorówki i skierował dziób w lewo, silna przybojowa fala ustawiła jacht bokiem do wiatru z dziobem skierowanym w stronę falochronu. Kapitan kazał postawić bezan, czyli tylny żagiel, a następnie fok, trójkątny żagiel na dziobie, by wspomóc silnik w manewrach. Niestety, fok się zablokował, jacht przeszedł linię wiatru, który teraz spychał go wprost na głowicę falochronu. Rzucono kotwicę i Euros się zatrzymał. Niestety, na krótko. Fala rzuciła nim na kamienie i balast zaklinował się między głazami. Wystrzelono czerwone rakiety. Na sygnał wzywania pomocy z Górek Zachodnich w morze wyszedł statek ratowniczy Wiatr. Według jego kapitana Euros znajdował się po północnej stronie falochronu, przechylony około 45 stopni na prawą burtę i zaklinowany między kamieniami. Prawą burtą na wysokości masztu oparty był o wystający z wody głaz.
Dwie próby odholowania jachtu na głębszą wodę spełzły na niczym. Pękały nawet liny holownicze o średnicy 6 cm. W międzyczasie załodze udało się przerzucić linę na falochron, która posłużyła jako poręcz asekuracyjna podczas ewakuacji i w ten sposób uratowano całą załogę. Przy trzeciej próbie holowania udało się wreszcie sprowadzić jacht na głęboką wodę. Euros utrzymywał się na równej stępce z silnym przegłębieniem na rufę, które wciąż się powiększało. O 13:20 jacht zatonął na głębokości 4 metrów, 60 metrów od główki falochronu. Eurosa wydobyto wprawdzie, ale uszkodzenia były tak duże, że naprawa byłaby nieopłacalna. W ciągu 18 lat jacht uczestniczył w 173 rejsach, pokonując ponad 73 tysiące mil morskich, wielokrotnie płynąc w ekstremalnie trudnych warunkach. Zatonął kilkadziesiąt metrów od przystani. Budowę Daru Przemyśla sfinansował Przemyski Urząd Wojewódzki. Linie teoretyczne kadłuba były takie same jak jachtu Copernicus, który doskonale spisał się podczas wokółziemskich regat Whitbread Round the World Race w 1973 roku, płynąc razem z innym polskim jachtem Otago, o którym była już mowa w pierwszej części podcastu. Jacht zwodowano w 1978 roku w stoczni Konrada na Stogach w Gdańsku. Miał 14 metrów długości, blisko 4 metry szerokości i na dwóch masztach mógł nosić 80 metrów kwadratowych żagla. Ten rejs Henryk Jaskuła planował już od 1969 roku. Sekundowali mu w tym zarówno mieszkańcy miasta, jak i władze regionu. 12 czerwca 1979 roku żeglarz wyruszył w samotny rejs. Trasa wiodła z Gdyni wokół Europy, następnie Afryki i Przylądka Dobrej Nadziei, na południe od Australii i Nowej Zelandii do przylądka Horn i po przekątnej Atlantyku do Gdyni. Był to pierwszy polski i trzeci na świecie samotny wokółziemski rejs bez zawijania do portów po rejsach Robina Knox-Johnsona na Suhaili i Chay Blytha na British Steel. Henryk Jaskuła przepłynął 32 200 mil morskich w ciągu 344 dni żeglugi, ustanawiając ówczesny rekord świata w długości przebywania na morzu non-stop w rejsie samotnym. Gdy 20 maja 1980 roku cumował w Gdyni, krzyknął do witającego go tłumu pamiętne słowa.
Polsko kochana, twój syn powrócił. Krótko po powrocie Jaskuła rozpoczął planowanie kolejnego samotnego rejsu, tym razem w drugą stronę w kierunku zachodnim. Stan wojenny wstrzymał te plany o 2 lata. Wyruszył 19 sierpnia 1984 roku, ale w cieśninie Skagerrak po 19 dniach rejsu musiał zawrócić, ponieważ jacht zaczął mocno przeciekać. Rejs przełożono na lipiec 1986 roku. W międzyczasie do głosu doszły chore ambicje. Jacht zamierzano zabrać z Gdyni do Nicei i głównym akwenem do żeglugi nie miał być już Bałtyk, lecz Morze Śródziemne. Jaskuła został odsunięty od wpływu na eksploatację jachtu, mimo uchwalonego przez Sejmik Żeglarski rejsu non-stop dookoła świata ze wschodu na zachód. A przez cały 1986 rok Dar Przemyśla stał bezczynnie w Gdyni. W 1987 roku zorganizowano rejs na Kubę. Cały następny rok jacht miał pływać po Karaibach, by w roku 1989 przepłynąć na Morze Śródziemne i tam już pozostać. Do Hawany jacht jednak nie dotarł nigdy. 16 września 1987 roku Dar Przemyśla wyszedł z Gdyni i przez kanał Kiloński, Helgoland, Saint-Malo, La Coruñę, Casablankę, Las Palmas, Bridgetown na Barbados, Fort de France na Martinice, Philipsburg na Sint Maarten i Christiansted na Wyspach Dziewiczych. Następnie płynąc wzdłuż południowych brzegów Puerto Rico, Dominikany i Haiti, wszedł w cieśninę Mona między Haiti a Kubą. 19 grudnia pierwszy oficer wziął pozycję ze słońca w pobliżu wyspy Tortuga. Wieczorem tego dnia dostrzeżono w chmurach odblask światła latarni morskiej. Pierwszy oficer zaproponował, by doprowadzić jacht do miejsca, w którym będzie można ją zidentyfikować, ale kapitan nie wyraził na to zgody. Decyzja ta zaostrzyła i tak już napięte relacje między kapitanem a pierwszym oficerem. Obaj mieli te same stopnie jachtowych kapitanów żeglugi wielkiej. Ustalili oni między sobą, że nawigacją będzie zajmował się pierwszy oficer, ale kapitan przejął wszystkie czynności pierwszego oficera, przez co ten poczuł się niepotrzebny i lekceważony.
Rano zauważono brzeg Kuby w odległości 7-8 mil morskich. W ciągu dnia widoczność była bardzo dobra, ale pod wieczór nastąpiło całkowite zachmurzenie. W południe kapitan polecił postawienie foka pasatowego, czyli dużego trójkątnego żagla na przedzie jachtu, ale pierwszy oficer zignorował ten rozkaz, co jeszcze bardziej pogłębiło konflikt na pokładzie. Żagiel postawiono ostatecznie na następnej wachcie. Około godziny 19 zauważono pierwszą latarnię, określono jej charakterystykę i namiar. Według kapitana była to Punta Roma. Po pół godzinie odsłoniła się druga latarnia. Wzięto na nią namiary, ale po ich wykreśleniu okazało się, że nie zgadzają się z pozycją zliczoną jachtu. Kapitan zszedł do kabiny nawigacyjnej, by na mapie poszukać pary latarń o podobnej charakterystyce. O 19:50 pękł bras foka pasatowego, czyli jedna z lin utrzymujących żagiel w płaszczyźnie poziomej. W trakcie usuwania awarii tuż przed dziobem zauważono zarys lądu. Na ster podano komendę o zwrocie w prawo, ale kadłub otarł się o dno. Chwilę później na pokładzie pojawił się kapitan, który kazał uruchomić silnik i postawić bezan, czyli mały żagiel na rufie. W trakcie uruchamiania silnika jacht uderzył w rafę. Silnik zgasł, a każda kolejna fala uderzała darem Przemyśla o półkę skalną. W efekcie jednostka ustawiła się prawą burtą do lądu, a grzywacze przesuwały ją po mieliźnie w kierunku brzegu. 5 minut po 20 dar osiadł twardo na rafie, a do wnętrza, przez otwór w kadłubie, zaczęła wdzierać się woda. Przez UKF-kę na kanale 16 wysłano prośbę o pomoc i wystrzelono 3 czerwone rakiety. O północy na plażę w okolice jachtu podjechali traktorem żołnierze Straży Przybrzeżnej i zabrali na ląd kapitana i 3 żeglarzy, którzy na lądzie mieli zamocować linę łączącą brzeg z jachtem. Na pokładzie przygotowano ponton, którym przewieziono zapasy żywności, rzeczy osobiste uczestników rejsu, wyposażenie i dokumenty. Wszyscy znaleźli schronienie w pobliskiej strażnicy wojskowej. Następnego dnia kapitana odwieziono do pobliskiego miasteczka. Udało mu się nawiązać kontakt telefoniczny z polską ambasadą w Hawanie oraz z ubezpieczycielem. 2 dni później, które załoga przeznaczyła na przeniesienie na ląd wszystkiego, co tylko się dało, podczas wizji lokalnej firmy ubezpieczeniowej okazało się, że jacht znajduje się w odległości pół kilometra od przylądka Punta Brava, 50 metrów od plaży i 100-130 metrów poza barierą rafy.
Zniszczenia jachtu okazały się tak duże, że nie było możliwości uratowania go. Utrata Daru Przemyśla dla Henryka Jaskuły była osobistą tragedią. W polonijnym jachtklubie imienia Josepha Conrada w Chicago pożegnał jacht tymi słowy. Do istot, które kochałem bardziej niż bardzo, zaliczam Dar Przemyśla. Żyję z połową duszy. Ta druga połowa leży na wraku Daru Przemyśla na kubańskiej plaży, gdzie został on bezmyślnie, nonszalancko rozbity na progu rafowym 80 metrów od suchego lądu. Wygląda to tak, jakby ten jacht nie mógł żyć beze mnie, jakby połowa mojej duszy zadomowiona w nim zrewoltowała się, brzydziła się dotykiem steru jachtu tych rąk, które wydarły go moim. Często wydaje mi się, że ten jacht popełnił samobójstwo. Przy wraku została połowa mojej duszy, a ta druga, zdumiona nieszczęściem tamtej, nie może się pozbierać do dzisiaj. Nikt nie postawił pomnika czy choćby kamienia przy wraku, czas zdrapał nazwę z burty, nikt tutaj nie uronił jednej łzy, bo dla wszystkich jacht był przedmiotem, a nie istotą jak dla mnie. Ten jacht rodził się na moich oczach z moich marzeń i nadziei i nim został zwodowany, był już otoczony moim gorącym uczuciem. Niech te słowa będą hołdem dla jachtu w każdą rocznicę jego zagłady, już nieważne czy w wyniku samobójstwa, czy morderstwa. Niech te słowa zastąpią mu kamień przygrobowy z opisem jego czynów. Wspomnienie o darze Przemyśla zakończę westchnieniem. Okręcie mój kochany, rozumiem to, że nie mogłeś żyć beze mnie, ale nie rozumiem tego, jak ja mogę żyć bez ciebie. Do usłyszenia.